Niedawno skończyłem 40 lat. Jestem menedżerem w średniej firmie. Produkujemy pod Łodzią zabawki z azbestu. Naszymi pracownikami są dziewięcioletni niewolnicy. Płacimy im w chłoście. Zacząłem pracować w latach 90. Zarobki były kwestią drugorzędną. Jedliśmy doświadczenie, piliśmy prestiż. Kurtek nie nosiliśmy w ogóle. Jeśli ktoś kiedyś marzł, to znaczyło, że za mało pracuje i był wyrzucany z miasta. Pracowaliśmy po 16 godzin dziennie, 22 godziny dziennie, 38 godzin dziennie. Przez całe dni. Wieczorami, 4 dni w jeden dzień, bez weekendów przez 17 lat chłonęliśmy to, czuliśmy. Czuliśmy, że otwierają się przed nami ścieżki dla wielkich karier. W McDonaldach piliśmy fryturę na 70. zmianie. W Unileverze kolega przez dekadę jechał na amfie i nie przespał ani jednej nocy. Nie będę się rozpisywał o nielojalności milenialsów, o ich lenistwie i roszczeniowości, o tym, że wychodzą z lokomotywy, kiedy skończy się im czas pracy. Za moich czasów maszyniści w lokomotywach jeździli przez 4 miesiące non-stop, pijąc tylko własny mocz i żując liście koki. Jak się przytrafiła katastrofa kolejowa, to pasażerowie sami naprawiali skład i trakcję i pchali pociąg dalej. Milenialsi uważają, że firmy nie wykorzystują ich potencjału. My w 91 w korpo sprzedawaliśmy powierzchnie reklamowe, po godzinach w tej samej firmie czyściliśmy toalety własnymi ubraniami, a nocą układaliśmy bruk, który sami pozyskiwaliśmy w kamieniołomach o 19 w Wigilię, łupiąc skały pagerami. Milenialsi narzekają, że mają wolne komputery. My w 92 sporządzaliśmy raporty przychodów za pomocą patyczków do bierek. Wyniki wycinaliśmy sobie na plecach spinkami do mankietów zrobionymi ze zszywek. Milenialsi najmniej wymagają od siebie, a ich dzieci pewnie nie będą nawet chciały pracować bez wypłaty.